Sebastian Karpiel-Bułecka, znany z zespołu Zakopower, przygotowuje się do występu na Sylwestrowej Mocy Przebojów w Toruniu, jednak w okresie świątecznym znalazł również czas, aby celebrować z rodziną. Tradycje muzyczne w rodzinie Karpiel-Bułecki są pielęgnowane, co widać szczególnie podczas wspólnego kolędowania. Sebastian nie tylko sam grał na instrumentach, ale również zaangażował w to swoją córkę, co na pewno było wzruszającym doświadczeniem dla obu stron. Paulina Krupińska, choć tym razem nie śpiewała, z pewnością z radością obserwowała muzyczne poczynania swojej rodziny. Sebastian Karpiel-Bułecka jest znanym miłośnikiem góralskiej kultury i muzyki, co również przekłada się na jego domowe i publiczne występy. Jego występ podczas sylwestrowej Mocy Przebojów w Toruniu będzie jednym z wielu, ale z pewnością szczególnym, ponieważ każda okazja do świętowania z muzyką na żywo jest dla niego i jego zespołu ważnym wydarzeniem. Fani polskiej muzyki będą mogli zobaczyć go na żywo w akcji obok innych znanych artystów jak Doda, Maryla Rodowicz czy Golec uOrkiestra, co zapowiada wielkie muzyczne świętowanie na zakończenie roku. Sebastian Karpiel-Bułecka, lider zespołu Zakopower i jednocześnie rodzinny człowiek, aktywnie dzieli się swoim życiem muzycznym z dziećmi, co widać w licznych wpisach na mediach społecznościowych. Jego pasja do muzyki wyraźnie przenosi się na jego dzieci, Antoninę i Jędrzeja, którzy, jak się okazuje, mają muzyczny talent po ojcu. szóstego grudnia Sebastian pochwalił się na Instagramie, jak jego syn Jędrzej próbował grać na dudach, co zwróciło uwagę nawet Edyty Golec, która z entuzjazmem skomentowała post. Natomiast dwudziestego piątego grudnia Towarzyszenie Ojców w śpiewaniu kolęd przez córkę Antoninę stało się okazją do kolejnego rodzinnego posta. Filmik z ich wspólnego kolędowania szybko zyskał uznanie wśród obserwatorów, którzy chwalili młodą Antosię za jej muzyczne zdolności i komplementowali duet ojca i córki. Paulina Krupińska, dumna mama, również włączyła się w interakcję z obserwatorami, podkreślając, że Antonina gra na skrzypcach dopiero od dwóch miesięcy, co jest imponujące biorąc pod uwagę trudność tego instrumentu. Pozytywne komentarze takie jak super duet, przepięknie czy jak cudnie to się śpiewa, super duet są odzwierciedleniem wsparcia i zachęty, jaką rodzina Karpiel-Bułecka otrzymuje od swojej społeczności online. Przykład Sebastiana pokazuje, jak muzyka może być pięknym elementem rodzinnego życia i jak talent może być przekazywany z pokolenia na pokolenie, przynosząc radość nie tylko rodzinie, ale i szerszej publiczności.